Hej, hej, kochani, bardzo ciepło i gorąco Was pozdrawiam. Dziś jestem w Olsztynie, w Parku Centralnym, który powstawał w latach 2013-2014. Jego powierzchnia to prawie 13 hektarów. Wzdłuż parku płynie rzeka Łyna. Moi mili, dużo ścieżek rowerowych, alejki dla spacerowiczów. Można tu znakomicie spędzić czas z rodziną, z dziećmi. Cudownie jest zaplanowany ten park. Każdy znajdzie tu miejsce dla siebie. Można świetnie zrelaksować się, czytając książkę, jeździć na rowerach. Jest również amfiteatr. Jest to miejsce spotkań młodzieży. Znajduje się również plac zabaw dla dzieci, dużo ławeczek, zieleni. Zapraszam. Świetne, super miejsce. Polecam gorąco i gorąco Was również pozdrawiam. Trzymajcie się, pa!